Fiszkowa kartoteka. Podcast o książkach i około książkowych tematach. Cześć! Dzisiaj chciałam Wam zdać raport o najważniejszych wydarzeniach książkowych ostatnich dni, a może nawet tygodni. Zapraszam więc na książkowe fakty. dwudziestego ósmego lipca została ogłoszona długa lista książek zakwalifikowanych do nagrody The Booker Prize. trzynaście książek ma szansę zdobyć to ważne wyróżnienie literackie. Następna ważna data to piętnastego września. Wtedy zostanie ogłoszona krótka lista. Ponad osiemdziesięciu pisarzy science fiction i fantasy protestuje przeciwko dopuszczeniu Arabii Saudyjskiej do ubiegania się o organizację Worldcon w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Worldcon to najstarszy na świecie konwent miłośników fantastyki, organizowany co roku od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. To na tym właśnie konwencie Worldcon ogłaszany jest laureat prestiżowej nagrody Hugo. List otwarty podpisany przez ponad osiemdziesięciu pisarzy skierowano do organizatora Worldcon. Autorzy w liście napisali, że reżim Arabii Saudyjskiej jest przeciwstawny wszystkiemu, co popiera literatura science fiction i fantasy. Autorzy zwracają uwagę na przepisy, za które można zostać skazanym na śmierć za homoseksualizm oraz coraz większe ograniczenia wolności słowa, a także na zamordowanie w dwa tysiące osiemnastym roku dziennikarza Jamala Khashoggi. Lana Del Rey, znana piosenkarka, dwudziestego ósmego lipca opublikowała swój pierwszy tom poetycki Violet Bent Backwards Over the Grass. Póki co tomik ukazał się jedynie w formie audiobooka, w formie papierowej i e-booku ukaże się we wrześniu. Pierwsze recenzje pojawiają się mieszane. W Guardianie przeczytałam, że część wierszy to powtarzalne prawdy, wiersze są pełne nudy i frazesów, głównie skupione na autorce, pozbawione bardziej ogólnych przemyśleń. Póki co w Empiku i na Livro można nabyć ten tomik w przedpremierze tylko i to też tylko i wyłącznie płytę. Premiera w Empiku jest zapowiedziana na drugiego października. Pojawił się zwiastun do serialu Król, opartego na powieści Szczepana Twardocha o tym samym tytule. Link do zwiastuna znajdziecie w notatkach do tego odcinka, a dla Was mam kilka wiadomości o samym serialu. Serial zapowiada się na duże wydarzenie serialowo-literackie. Będzie on miał premierę jesienią tego roku na Canal Plus. Reżyserem serialu jest Jan P. Matuszyński. W roli głównej Jakuba Shapiro zagrał Michał Żurawski. Poza nim w serialu zobaczymy doskonałych aktorów: Magdalenę Boczarską, Arkadiusza Jakubika, Borysa Szyca, Andrzeja Seweryna, Bartłomieja Topę, Adama Ferency, Krzysztofa Pieczyńskiego, a także innych.
Zakończyła się ocena merytoryczna wniosków złożonych w ramach działania drugiego Poprawa dostępu do kultury i sztuki programu Kultura, finansowanego z mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego oraz budżetu państwa. Granty otrzymały dwa projekty związane z literaturą. Biblioteka Raczyńskich na projekt Sztuczna Inteligencja w służbie książki oraz Biblioteka Miejska w Łodzi na projekt Biblioteka dla Każdego Łódź, Gdynia, Kraków, Bergen, Różne miasta, wspólna idea. Zwiększenie dostępu do kultury, modelowe rozwiązania polskie i norweskie. To tyle w dzisiejszych faktach książkowych. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zachęcam do subskrypcji. Jeśli macie ochotę na dodatkowy kontakt ze mną, to zapraszam na Instagram lub Facebooka, gdzie znajdziecie mnie pod nazwą Fiszkowa Kartoteka. Zajrzyjcie do notatek do tego odcinka, tam zamieszczam linki do źródeł informacji. Zapraszam też do słuchania mojego drugiego podcastu Lubię Wiedzieć, gdzie mówię o różnych ciekawostkach. Do usłyszenia, cześć!